Siema, idziemy na Rysy słowackiej.
Ile czasu nam to zajmie?
4 godziny 20 minut.
O! I to jest dobry interes. Jak wniesiesz im ten plecak
Komu?
do chaty pod Rysami, to masz herbatkę za darmo na 5-10 kilo musisz co najmniej wziąć.
Ja?
No ty, no a kto? Zobacz, tu jest jakaś zupka, tu jest pomidorki, ogórki, pomidory. Oż ty w mordę. Nie, nie wierzę. Weź to potrzymaj. Ale nie zasłaniaj ręką kamery.
Będziemy za chwilę szli dalej.
Czekaj, spróbuję to podnieść.
Tutaj jest mapa. My będziemy szli tędy, tędy, tędy. Aż na sam szczyt.
The person has no ribbon. Your gift keeps on giving.
What is this I'm feeling? If you wanna live on with it. We've come too far to give up who we are.
Siema.
Jak droga?
Dobra jest.
Damy radę?
Damy, damy. Pewnie damy.
To idziemy.
So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.
Już jesteśmy pod Rysami. Tam w oddali widać Rysy. Tam Mieguszowiecki Szczyt Czarny. Już wam mówiłem. A my teraz będziemy iść tą ścieżką do chaty pod Rysami.
Zimno i wieje.
Idziemy?
We're up all night to get. We're up all night to get lucky together. We're up all night to get lucky together. We're up all night to get lucky. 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 She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.
Idziemy. Już prawie koniec naszej wycieczki. Tutaj już widać parkowisko, a tam jest nasz szlak, który dzisiaj przeszliśmy. Tutaj są jakieś tabliczki. Tutaj chyba ile zdobyliśmy metrów nad poziomem morza. Wiadomo, 2503. To jest oczywiste. Tutaj idziemy. Tutaj mamy kierunkowskazy. Gdzieś prowadzą. Tutaj jakiś asfalcik. To prowadzi na zielony szlak sąsiedni, na Rysy. Potem się łączą. Tam już jest parkowisko. Tutaj idzie tata. Tutaj tor pociągowy dla pociągów. Bo oczywiste, co nie? Wiecie co? Powiem wam na koniec filmu żarcik. Posłuchajcie. O winie. Tata poprosił Mikołaja o wino. Teraz inne imię. Mikołaj powiedział okej. I poszedł do sklepu i poprosił pani. Proszę pani, poproszę jedno winko. Pani zapytała się, a czy jesteś pełnoletni? A Mikołaj powiedział, nie wiem. I pobiegł do taty się zapytać. I zapytał się taty, tato, czy jestem pełnoletni? A tata powiedział, powiedz tak i powiedz, że masz 32 lata, dwójkę dzieci, dokumenty utonęły w kiblu, a żona wyjechała na wakacje.
Jasio pobiegł do sklepu. Niestety się wywalił o kamień i wszystko mu się pomieszało. Wstał i pobiegł i poszedł normalnie do sklepu. I poprosił panią. Proszę pani, poproszę jedno winko. Pani powiedziała, czy jesteś pełnoletni? A Mikołaj powiedział, tak, mam 2 latka, 32 dzieci. Żona utonęła w kiblu, a dokumenty wyjechały na wakacje. To na razie, koniec tego odcinka.